Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
19 dzień marca, godzina 20:30 to znak, że najwyższa pora rozpocząć nasz kolejny magazyn Pitbike Gniezno SG Live na sportzpazurem.pl. Dziś, drodzy Państwo, zaglądamy do Szczypiorniaka Bank Spółdzielczy Gniezno. Dawno nie rozmawialiśmy z żadnym z przedstawicieli tegoż klubu, także czas najwyższy nadrobić zaległości, a moim i Państwa gościem, naszym dzisiejszym rozmówcą jest Mateusz Dryjer, właśnie zawodnik Szczypiorniaka Gniezno. Witam Ciebie serdecznie i dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia.
Witam wszystkich również bardzo serdecznie.
Dzisiaj oczywiście najwięcej będziemy mówić na temat tej gry w Szczypiorniaku, na temat tego, co za Wami, na temat tego też, co przed Wami. Natomiast na wstępie, bo myślę, że może nie dla wszystkich widzów jest to oczywiste, nie wszyscy widzowie mają pełną wiedzę na ten temat. Chciałbym, żebyśmy pokrótce omówili, jak do tej pory wyglądała Twoja kariera piłkarza ręcznego. Przede wszystkim, jak to się zaczęło, jak zrodziła się miłość do tego sportu.
No, zaczęło się już od podstawówki. Generalnie może dużo osób też nie wiedzieć, ale pochodzę z Poznania i zaczynałem grać w Poznaniu. Następnie w okresie gimnazjalnym, technikalnym cały czas walczyłem na poziomie juniora, junior młodszy w barwach MKS-u Poznań. Następnie po tej przygodzie juniorskiej zaczął się okres seniora, gdzie przyszedłem do Swarzędza. Rozegrałem tam 3 sezony, a następnie przyszedłem do Gniezna.
Mhm. Powiedz, dlaczego postanowiłeś grać właśnie w Szczypiorniaku, co Ciebie przekonało, co Ciebie skłoniło do tego, żeby dołączyć do Wilczej Watachy?
No generalnie też nie układało się w Swarzędzu i myślę, że to też był duży, duży powód, dlaczego przyszedłem do Gniezna. Też chłopaki potrzebowali wsparcia. Tak naprawdę to Kacper Ostrowski tam zaproponował mi granie, no i jakoś się tam dogadałem właśnie z ówczesnym trenerem, no Michałem Grubczakiem, no i żeby przyjść i grać. I tak się zaczęło.
No właśnie, mówisz, że się nie układało w Swarzędzu. Co konkretnie masz tutaj na myśli?
<laughs> Tam parę problemów takich było, ale to wolałbym tak, no nie wchodzić w szczegóły tego, jak to wyglądało, bo też sam do końca nie wiem, a po prostu tam był problem z kontraktami, o, można tak powiedzieć.
Okej, no to tutaj postawmy kropkę przy tym temacie swarzędzkim. Przechodząc natomiast dalej, chciałbym nawiązać do Twojej roli w Szczypiorniaku, no bo na pewno jesteś ważnym ogniwem tej wilczej watachy. Jak się z tym czujesz, że jesteś właśnie jednym z takich kluczowych zawodników, że gdzieś ludzie na Ciebie patrzą, że jesteś takim motorem napędowym i ten ciężar, odpowiedzialność za ten wynik poniekąd na Tobie spoczywa.
No, myślę, że czuję się w tym bardzo dobrze i odpowiada mi taka rola w klubie i uważam, że jestem dobrą osobą, żeby też zmotywować pozostałych chłopaków, jeżeli nam nie idzie, ale nie zawsze się to udaje, ale dajemy radę.
No właśnie, a powiedz, kto gdzieś tam kreuje tę atmosferę w Szczypiorniaku? Ty też gdzieś do tego dokładasz cegiełkę, czy są tacy inni naczelni kreatorzy tej atmosfery w szatni?
Myślę, że wszyscy, można powiedzieć, że każdy jest takim atmosfericiem u nas i się dobrze dogadujemy i jest ta atmosfera zachowana na dobrym poziomie.
Atmosfera jest bardzo ważna, atmosferę na pewno budują też wyniki. Z tymi wynikami u Was różnie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, raz na wozie, raz pod wozem. Aktualnie 9. miejsce w drugiej lidze, 18 punktów na Waszym koncie. No właśnie, jak gdzieś tam postrzegasz te wyniki Szczypiorniaka w tym sezonie?
No, generalnie też od ten sezon zaczęliśmy po dużej przebudowie drużyny. Przyszło paru nowych chłopaków, odeszło paru starych. Też część juniorów zaczęło grać częściej mecze razem ze seniorami. No i myślę, że też początek mieliśmy kiepski ze względu na brak zgrania, brak dogadywania się od początku, bo to wiadomo, potrzeba trochę czasu, żeby się w pełni zgrać. <clears throat> Więc te niektóre mecze, pomimo że prowadziliśmy, nagle nam wymykały się spod kontroli. Udawało się czasem tam dogonić rywala, ale brakowało tych ostatnich takich, tej pewności siebie i po prostu zgrania przede wszystkim, no bo ciężko jest grać z osobą, której się aż tak jeszcze dobrze nie zna. No potem następne mecze zaczęły nam iść coraz lepiej. Wiadomo, że też jak to w sporcie bywa, bywają wzloty i upadki. No jest jak jest, teraz zostało nam 4 mecze z tego co pamiętam, więc liczymy na bardzo dobre wyniki w tych 4 meczach i zobaczymy, jak to się potoczy.
Tutaj jeszcze jak najbardziej możecie podskoczyć w górę tej tabeli, no bo różnice rozbieżności punktowe nie są jakieś bardzo duże, ale generalnie jak postrzegasz stricte tę dziewiątą lokatę, czy Twoim zdaniem ona jest odzwierciedleniem możliwości tego zespołu, czy Twoim zdaniem no gdzieś tam stać Was na wyższe lokaty?
No ja myślę, że zdecydowanie stać nas na wyższe lokaty i jedynie to 9. miejsce to jest tak naprawdę skutek tego, że jest ta drużyna przebudowana troszeczkę.
Już wiem zatem, że ta przebudowa no to na pewno gdzieś tam jeden z Waszych głównych problemów, główny z takich wyzwań w zasadzie w kontekście tego sezonu, no ale czasami też potrzeba czasu, żeby to wszystko się rzeczywiście odpowiednio dotarło. A powiedz, czy dziś już czujesz, że rzeczywiście jesteście dobrze dotarci, czy jeszcze tam czasami to szwankuje?
Myślę, że jest coraz lepiej, aczkolwiek nie jest tak, jakbyśmy mogli oczekiwać. Jeszcze można to trochę podreperować.
Jeszcze jest zatem nad czym pracować. Na pewno przed Wami ważny mecz z lada moment, no bo teraz w sobotę gracie z ekipą ze Środy Wielkopolskiej. Jak widzieliśmy w tabeli, ta ekipa gdzieś też no nie bryluje, to ostatnia drużyna rozgrywek. Także no mecz z gatunku tych, które teoretycznie trzeba wygrać po prostu, no ale też wiemy, że ta ostatnia drużyna w tabeli nie musi być chłopcem do bicia, prawda? Ta ostatnia drużyna też potrafi niekiedy zaskoczyć, potrafi mocne warunki postawić.
No, Środa Wielkopolska jest takim doświadczonym zespołem, już od wielu lat grają chłopaki ze sobą i zżytym. Tam odkąd jeszcze pamiętam za czasów Swarzędza to prawie nic się nie zmieniło, paru chłopaków tylko doszło, ale prawie są cały czas ci sami w tej Środzie, więc oni też są zgrani i trzymają się dobrze.
Czas pokaże zatem, jak ten mecz ze Środą Wielkopolska się potoczy. Miejmy nadzieję, że na Waszą korzyść, ale oczywiście wszystko zweryfikuje parkiet. Po tych dotychczasowych meczach, po tych dotychczasowych doświadczeniach ze Szczypiorniakiem, jak uważasz, co jest na dziś taką Waszą największą siłą, takim Waszym największym argumentem?
No myślę, że też siła, no i przede wszystkim część doświadczenia zespołu, bo posiadamy całkiem dobrze doświadczony zespół. Jest paru chłopaków, którzy już też grali gdzieś kiedyś, nie jest to ich pierwszy klub. No i też myślę, że duża ilość juniorów może być plusem na przyszłość, ze względu, że po prostu młodzi się ogrywają i w przyszłości będą jeszcze lepsi.
Jest nad czym budować ten zespół, jest nad czym budować, jest nad czym opierać tę drużynę, to jest bez wątpienia bardzo istotne. A jeżeli chodzi o takie mankamenty, jeżeli chodzi o braki, no to tutaj już mówiliśmy o tym zgraniu, że gdzieś musicie się jeszcze, jeszcze mocniej dotrzeć, ale gdzie jeszcze byś upatrywał takie bolączki Szczypiorniaka? Gdzie jeszcze są takie luki, takie mankamenty, z którymi trzeba sobie poradzić?
No, nie wiem, czy na ten moment ja zauważyłem coś takiego, żeby teraz tutaj... Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
Okej, czyli po prostu gdzieś ta kwestia zgrania. Tutaj przy tym pozostajemy. Idąc dalej, jeszcze chciałbym zapytać o Wasze takie priorytety na ten najbliższy czas, o po prostu cel taki ostateczny na tę dalszą część sezonu. W co Wy gdzieś tam celujecie, co zamierzacie osiągnąć ostatecznie?
No myślę, że najlepszym dla nas wynikiem by było zdobycie 9 punktów z 12 w najbliższych 4 spotkaniach, ale no, tak jak mówię, no, sport bywa różny i nie do końca też można być czasami aż tak pewnym siebie, żeby to potem nie zawiodło.
Twoim zdaniem te 9 z 12 punktów to scenariusz możliwy?
Myślę, że tak, zdecydowanie tak.
Miejmy zatem nadzieję, że tak właśnie będzie. Jeżeli chodzi o drużynę, chciałbym dopytać jeszcze o to, z kim najlepiej dogadujesz się w tym zespole, z kim rozumiesz się już bez słów, jeżeli chodzi o Szczypiorniaka Gniezno.
Ciężko mi wybrać jedną osobę, ale no myślę, że patrząc na parę osób mogę zdecydowanie powiedzieć, że jest to na przykład Michał Janyga, z którym też w Swarzędzu dużo czasu spędziłem. Do tego Janek Wichniarek i Marcin Radniecki, z którymi gram od już czasów MKS-u, czyli też od tam junior młodszy, junior. No a z lokalnych zawodników, no to myślę, że właśnie taki Kacper Ostrowski czy Piotr Wolny to też są tacy bliscy mi zawodnicy.
Mhm. A jak w ogóle czujesz się w drużynie? Jak w ogóle przebiegał proces aklimatyzacji? Szybko się tutaj gdzieś tam odnalazłeś w tych nowych barwach?
Tak, myślę, że bardzo szybko jak na zmianę klubu i no, zajęło mi to dosłownie parę treningów i już wszystko było tak, jak powinno być.
Spoglądam w komentarze, jest pytanie, niebawem koniec sezonu i stąd pytanie, czy w przyszłym sezonie zobaczymy Cię w barwach Szczypiorniaka i czy podoba Wam się doping na trybunach?
Co do tego przyszłego sezonu to jeszcze nie wiadomo nic, bo skupiamy się na razie na tym sezonie. A jeżeli chodzi o doping, to naprawdę doping w Gnieźnie jest no, jednym z lepszych, jaki widziałem. Pomimo że nie mamy jakichś wielkich trybun, to i tak atmosfera jest bardzo, bardzo fajna.
Tutaj te trybuny rzeczywiście są skromne, ale są też umiejscowione bardzo blisko parkietu. Gdzieś tam myślę, że rywale mogą poczuć ten oddech wręcz kibiców, no i sędziowie też mogą go poczuć. Spoglądam dalej w komentarze, nie widzimy tutaj kolejnych pytań. Jeżeli jeszcze jakieś są, to jak najbardziej na nie czekamy. Idąc dalej, chciałbym właśnie jeszcze zapytać o takie Twoje plany na kolejne lata, no bo domyślam się, że gdzieś tam jakieś aspiracje są. No i powiedz, co gdzieś pod tym kątem szczypiorniackim w głowie siedzi, jakie gdzieś tam cele sobie stawiasz.
No, ciężko mi powiedzieć, jaki konkretny cel, ale no, jak najwyżej się da. Po prostu to co się uda najwyżej osiągnąć, to bym bardzo tego chciał.
Mówiąc wprost, no bo tutaj było pytanie o kolejny sezon, ale czy no gdzieś mimo wszystko po głowie chodzi, że już w przyszłym sezonie chciałbyś jednak grać no w nieco lepszym klubie, w klubie, który aspiruje wyżej niż Szczypiorniak Gniezno? Chodzą takie myśli, tak szczerze.
Myślę, że wszystko by zależało od oferty, jaka by była i nie wiem, czy na przykład w przyszłym sezonie, czy jeszcze w następnym. Ciężko się teraz po prostu określić i też no, na razie jeszcze żadnej oferty nie dostałem, więc Mogę nie zdradzić.
Tak, troszeczkę hipotetycznie oczywiście ten temat poruszyłem. Jest kolejne pytanie, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką ręczną? To jest de facto pytanie, od którego trochę wyszliśmy, od którego zaczęliśmy, już nieco to przedstawiłeś nam, ale może troszeczkę rozszerzmy to pytanie i powiedz nam, kiedy dokładnie poszedłeś na pierwszy trening i czy Ty pamiętasz ten moment tego pierwszego treningu? Jak to w ogóle wyglądało tak mniej więcej?
No, pierwszy trening, z tego co pamiętam, to <clears throat> był w trzeciej klasie podstawówki. Chodziłem właśnie do szkoły podstawowej sportowej, no i był nabór do klas sportowych, więc nawet wtedy było powiedziane tak, że dziewczyny trenują koszykówkę w tej klasie sportowej, a chłopacy właśnie piłkę ręczną. No i tak to się zaczęło. Wtedy pamiętam, że naszą trenerką była pani Joanna Draszkiewicz, też z MKS-u Poznań, bardzo dobrze znana osoba. Ale tak jak wyglądał pierwszy trening, to no nie mogę sobie przypomnieć.
No tak, bo to już chwila czasu od tego momentu jak najbardziej minęła. A jeżeli chodzi o tę piłkę ręczną, to jakiś wzór, jakiś autorytet masz? Kogoś podpatrujesz pod kątem takiej inspiracji?
Generalnie za dawnych czasów to był Valero Rivera i to był taki mój autorytet piłki ręcznej, a teraz właśnie Jakobsen bardzo tak odpowiada takiemu stylowi gry jako skrzydłowy.
A jakieś polskie nazwiska? Ktoś z Polski tobie też imponuje czymś?
No, z Polski to ciężko mi było wybrać, bo mi skrzydłowi w polskiej reprezentacji średnio się zawsze podobali pod względem grania, ale na przykład takim, może nie do końca autorytetem, ale godnym podziwu jest Michał Olejniczak, przeciwko któremu nieraz się mierzyłem na parkiecie, a on teraz gra w Kielcach i w reprezentacji. Lub właśnie Piotr Jędraszczyk też jest taką osobą, która regularnie pojawia się w kadrze.
Mamy kolejne pytania, za które oczywiście bardzo dziękuję. Pytanie, jak myślisz, czy wygracie następny mecz i czy Swarzędz to dobry przeciwnik?
No myślę, mam nadzieję, że wygramy. Nie chcę też zapeszać za bardzo, ale no nastawiamy się, że wygrywamy ten mecz. A czy Swarzędz to dobry przeciwnik? Ciężko stwierdzić, bo Swarzędz aktualnie nie ma swojej drużyny, więc chyba że tu chodziło o Środę Wielkopolską, z którą będziemy teraz grali, no to myślę, że jest to dobry przeciwnik, bardzo doświadczony, ale też jest ich mało, dzięki czemu możemy swoją wytrzymałość i ilość zmian wykorzystać w dobry sposób.
No tak, rzeczywiście. Musiało chodzić dziś o Środę Wielkopolską, rzeczywiście, o której przed kilkoma chwilami też mówiliśmy o tym najbliższym spotkaniu. Tutaj Adrian już sygnalizuje, że rzeczywiście to była pomyłka. Czy pozycja skrzydłowego jest twoją ulubioną pozycją? No właśnie, może gdzieś w przeszłości też próbowałeś swoich sił na innych.
Jedyne co, to próbowałem swoich sił na innych pozycjach, na przykład w rozgrywkach akademickich, ale to też jest inny poziom troszeczkę i tam gram na rozegraniu, ale jednak skrzydło, myślę, że też przez mój wzrost, bo za wysoki to też nie jestem i było taką najlepszą pozycją dla mnie.
Jest kolejne pytanie. Jaki był Twój najlepszy mecz w tym sezonie w Szczypiorniaku?
W tym sezonie no myślę, że chyba wyjazd do Zielonej Góry, tam chyba pod względem ilości bramek było najlepiej, aczkolwiek nie wiem, czy gdzieś nie było też podobnie, ale szczerze nie pamiętam. A myślę, że ten właśnie mecz utkwił mi w pamięci, to można powiedzieć, że to był ten.
Michał Janyga dopytuje pytanie, czy Mateuszek pyknie klasyczną dyszkę ze Środą Wielkopolską?
No, myślę, że jest duża szansa. W ostatnich meczach tam forma jest podtrzymywana, więc myślę, że może się uda. Zobaczymy, jak przeciwnicy też będą bronić.
Co jest sekretem tej solidnej formy? Masz jakieś rytuały przedmeczowe? Coś, co zawsze robisz przed spotkaniami? Jakieś specjalne przygotowanie do każdego kolejnego meczu? Coś takiego jest?
Raczej nie. Raczej po prostu trenuję, skupiam się na sobie i staram się oddać całą swoją energię na mecz, przełożyć i po prostu pomóc chłopakom, żebyśmy wspólnie wygrali mecz.
A jakieś inne pasje oprócz piłki ręcznej są? Czy w zasadzie tą piłką ręczną najmocniej żyjesz?
No, to jeżeli chodzi o pasję, no to też lubię czasem chodzić sobie na siłownię, czy na przykład też piłka nożna jest taką moją pasją, a to myślę jak w większości chłopaków tam oglądanie piłki nożnej czy kibicowanie lokalnemu klubowi Lechowi Poznań też jest mi bliskie.
Jest kolejne pytanie tutaj o to, czy odzywają się do Ciebie inne kluby. To już w sumie wyjaśniliśmy, że na razie takich propozycji konkretnych nie ma. I jak myślisz o sobie w perspektywie dwóch najbliższych sezonów? No tutaj pytałem gdzieś o kolejny, no ale tutaj widzowie dopytują jeszcze o dwa kolejne. No to jak byś tutaj wybrnął z tego?
No, ciężko odpowiedzieć Igorowi na to pytanie. Jest to też mój Swarzędza. Graliśmy razem w Swarzędzu w MKS-ie. No ciężko powiedzieć, co będzie za jeden sezon, a co dopiero za dwa. Na razie żadnej propozycji nie dostałem z innego klubu, więc też nie mogę tak zakładać na przyszłość.
To tak na koniec rozmawialiśmy o celach, planach, no to może jeszcze jakieś marzenie tutaj zapodajmy na koniec. Jest coś tak w takiej typowej sferze marzeń, jeżeli chodzi o tę piłkę ręczną? No każdy ma marzenia, także na pewno coś jest.
No, myślę, że takim największym marzeniem, aczkolwiek nie wiem, czy na ten moment realnym, no to jakiś występ może w Superlidze, ewentualnie w Lidze Centralnej, ale no to myślę, że to będzie największe marzenie, takie z tych bardziej realnych do spełnienia.
Oby to marzenie się spełniło, oby udało się to osiągnąć, a tymczasem mamy od Michała Janygi deklarację odnośnie do Twojej przyszłości. Mati się nigdzie nie wybiera, na razie oj uwielbia Gniezno. No to tutaj mamy jasne <laughs> stanowisko, można powiedzieć, rzecznika w tej kwestii. A tak kończąc, a propos tego uwielbiania Gniezna, tu szczypiorniak szczypiorniakiem, ale czy zdążyłeś się też zapoznać z miastem jako takim?
Generalnie jeszcze nie miałem okazji tak, znaczy jeden spacer zrobiłem przed meczem po rynku właśnie w Gnieźnie, ale jakoś tak za dużo nie zwiedzałem. Kiedyś miałem w planach wybrać się na mecz dziewczyn, ale na razie jeszcze te terminy się trochę pokrywają i nie za bardzo jest kiedy właśnie podejść, obejrzeć ten mecz.
No tak, tam troszeczkę inna atmosfera, trochę inne też realia, które tworzy hala. Jeszcze jedno pytanie, czy zachwyca Ciebie gra w Szczypiorniaku i dlaczego to wybrałeś piłkę ręczną, a nie nożną? Co tak Ciebie pociągało do ręcznej? Właśnie tutaj dopytuje jeszcze Adrian. No właśnie, bo tutaj wspomniałeś, że ta piłka nożna też gdzieś tam jest obecna w Twoim życiu, także pytanie, czym piłka ręczna też wygrywa nad nożną?
No myślę, że też taki to jest sport nieoczywisty. Mało ludzi też go zna, a jeżeli zna, no to ledwo co zna jakiekolwiek zasady albo o co w tym sporcie chodzi. I no myślę, że właśnie ta wspomniana wcześniej trenerka Joanna Draszkiewicz tak zaszczepiła we mnie tą ręczną i cała ta przygoda w MKS-ie Poznań i te duże osiągnięcia nasze, gdzie dochodziliśmy tam do ćwierćfinałów czy półfinałów Mistrzostw Polski w różnych etapach, no to też jakby podbudowało mnie w tej ręcznej.
No to jeszcze jedno pytanie, wkrętka czy lobik?
<laughs> No myślę, że bardziej wkrętka jednak, bo mimo wszystko.
Krótko, zwięźle i na temat. Myślę, że tym akcentem możemy zakończyć naszą dzisiejszą krótką rozmowę. Bardzo serdecznie Tobie dziękuję za poświęcony czas i życzę wszystkiego dobrego w dalszym rozwijaniu kariery szczypiorniackiej. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy również Państwu, że byliście dzisiaj z nami. Na ten moment to już wszystko. Do usłyszenia. Do widzenia. Dobranoc.